Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 400 Baby Challenge. Jesteśmy w kasie z Feyrą, którą przebrałam. I teraz uwaga, kim jest Feyra? Feyra została jesieniarą. Tak, to w sumie tyle mam do powiedzenia. I wszystkie jej stroje po prostu zrobiłam takie cozy, ale też na ciepło. No oprócz ten do pływania i na gorącą pogodę trochę na zimno wyszły, no ale no, znaczy wiecie, żeby się po prostu jakby no nie zgrzała, skoro jest gorąco i basen, ale jednak takie, żeby były takie cozy, trochę jesieniarskie, żeby mogła się zakopać pod kocyk i w ogóle. No i jakby wiem, że no, jesieniary nie są tak jakby jesieniarami przez cały rok, no bo nie mogą być, no bo jesień jest tylko jedna. Ewentualnie w zimę jeszcze można być trochę. Ale no wiecie, o co chodzi. Ale mimo to stwierdziłam, że dobra, tak zrobię. No i w ten sposób dotarliśmy do tego punktu w tym życiu i trzeba ją położyć spać, bo... Aha, dość idealne, szczerze mówiąc, bo sprawdziłam również, moi drodzy, nasz... Tak, dobra, czekajcie, obudzimy Caroline. Nie obchodzi mnie, że ty śpisz, bo musisz wziąć Serafenę i ją postarzyć, bo ona powinna być postarzona w środę. Więc niestety, albo dobra, nie budzi jej, ona sama się obudzi. Tak, więc powinna była być postarzona w środę, ale ja nie mam przy sobie swojego notesu, więc zapomniałam i musiałam prześledzić nagrania. No i tak głupio wyszło. No ale dobra, Seraphena. O Jezu, a Fauna będzie szła ubrać. No ale dobra, to już zrobimy na następny raz. No dobrze, cieszę się, że Vittoria jest ładna, Vittoria jest głodna, ale sorry, ale dzisiaj się strasznie, powiem wam, zacinam i nie, że jąkam, tylko jak się mówi, że literówki, że mi się język plącze, jak to się mówi? To się mówi jakoś? W ogóle? Czy ja sobie wymyślam jakieś słowa, które nie istnieją? Chyba się jakoś powinno to mówić, nie? Dobra, masz świeczki. Dobra, super. Masz to. Dobra. I jesteś małym dzieckiem, co jest zarąbiste. Dobra, więc Serafenę i Faunę będzie trzeba przebrać na następny odcinek, a w tym odcinku, jeśli się nie mylę, Caroline powinna rodzić, no właśnie. Dobra, ale to na spokojnie. Dobra, robimy tak. Czekaj, bo Vittoria była głodna. Więc czy ty mogłabyś... Możesz zrobić super skuteczną opiekę? Nie możesz, ale w takim razie nakarm piersią i przewiń ją.
Dobra. Ty, Seraphena, w ogóle totalnie nie wyglądasz jak dziewczyna, ale dobra, nieważne. Tak, tutaj i masz to. Weź porcję. O nie, no dobra, okej. Już myślałam, że nam znowu się do tortu dobierze, to bym go zamordowała normalnie. Ale okej. Caroline, czy ty możesz dodać świeczki do tego? Błagam. Błagam po prostu. Bo normalnie inaczej nie wytrzymamy z tym. Dobra, ty się tam zajmuj dziećmi. Jaka ty jesteś? Ty jesteś zmęczona, ale dobra, to zaraz mama cię położy spać. Połóż... Nie, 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 nie. Okej, czyli chyba nie możesz, skoro trzymasz to na rękach, ale dobra, to zaraz ogarniemy to. Czekajcie, bo jeszcze trzeba zrobić tak. Od ciebie, moja droga, możemy dać faunie. No właśnie, dobra. Ty jesteś głodna, ale jesz już, dobra. I Fauna, nie wiadomo co robi. A no, bo musisz poczekać na mamę, żeby ona ci mogła położyć spać. Okej. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że odłożysz Wittorię do łóżka. Myślałam, że ją po prostu glebniesz gdzieś. Dobra, zostaw to dziecko. Postawiłaś świeczki. Zarąbiście. Dobra, to teraz połóż faunę tutaj. I tu. I co, potem wszyscy może pójdziemy spać, chyba że Seraphena nie chce. W sumie nie no, Karolina, idź spać. No zaraz będziesz jeszcze rodzić, to już nie przesadzajmy może, co? Dobra, czekajcie, ja chciałam sprawdzić Serafenę. Seraphena potrzebuje do nocnika, na szczęście udało, znaczy udało, no. Wylosowaliśmy cechę niezależna, więc ona sobie może sama pójść. I dobra. Okej. W ogóle, moi drodzy, zbliżamy się powoli do setnego odcinka. Fajna sprawa. Ja również bym chciała, żeby udało nam się jakoś niedługo przeprowadzić do tego nowego domu. Naprawdę byłoby super, gdyby się udało. Vittoria, czy ty śpisz? Śpisz, dobra. To tylko Seraphena już została. No i Kasjan płacze, ale to jest... On jest bobasem, one ciągle płaczą. No, więc tak, dobra. Okej, nie ciskaj się z Serafiny, tylko po prostu idź spać. Okej, i wszyscy śpią, zarąbiście. A ciebie będzie trzeba obudzić wcześniej, bo nie zrobiłaś pracy domowej. Dobra, pomyłka, jednak zrobiła pracę domową, ale możemy ją ogarnąć przed szkołą. Żeby, no, była w miarę, no nie zdążę zjeść, jakby tego jestem pewna, ale przynajmniej się wysika może. Dobra, Caroline, ale ty wstałaś w celu do dziecka, rozumiem. Widzę, że chyba chciałaś siku i się zsikałaś na siebie, bo jesteś jakaś strasznie brudna, a innego wytłumaczenia do takiego zachowania nie widzę, więc mogłabyś się wykąpać. Cudownie, że się rozpoczęło.
I tak, dzisiaj jest piątek. Jutro postarzamy Wiktorię, bo ona była w sobotę. To wiem. Ty, moja droga, ty byłaś dzisiaj, czyli byłaś w piątek. Znaczy wiem, że był wtedy jeszcze czwartek, ale... Dobra, zobaczymy, czy w ogóle będę pamiętać o tym. Zaczniemy od tego. Dobra, wybierasz się do szkoły? Wybierasz się, jest cudownie. Okej, i ucz się pilnie. A Caroline... No właśnie, dobra. Mogłabyś namalować obraz, zanim zgłodniejesz tak do końca. Chociaż ostatnio w sumie malowałaś portrety, to udawaj portret, żeby nie było. Potem jeszcze każemy ci popisać książkę. O Jezus, miałaś tego... Dobra, czekajcie. Bo... Co? Tak, trzeba właśnie o tych zaręczynach, trzeba go tu zaprosić i z nim wytentegować, bo to było niechcące, bo ja tylko chciałam sprawdzić tę teorię, że nic się nie wydarzy, bo taka była moja teoria, że nic się nie wydarzy, no bo jakby ja jestem Caroline, więc nie powinno było się nic wydarzyć, a jednak... Bo było inaczej, gdyby on spytał, czy on może się oświadczyć, ale pytanie było, że ona mu się oświadcza, więc ja miałam takie, aha, nie, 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 żadnego cichego ślubu. Czekajcie, to będzie w podłość, nie? Gdzie ty leziesz? Jak mi wyjdziesz stąd, to... O, zerwij, no właśnie. No sorry, mój drogi, ale jakby no my tutaj no, nie możemy brać ślubu. Więc no. Poza tym, serio chciałbyś kobietę, kurde, z prawie 20 dzieci, która zdradza po prostu wszystkich po kolei? No offense, ale trochę ten.
Guabatu
On powiedział break up? Trochę nie po simowemu, szczerze mówiąc. No ale dobra. Zrywają zaręczyny. A czy zrywali? Czy on nadal jest jej chłopakiem, czy już nie? No pewnie jak zrywali zaręczyny. No bo to by było głupie, jakby tak wrócili do poprzedniego stanu, nie? Bo on był jej chłopakiem. Ale czekajcie. Przedstaw się? Nie. Bardziej mi chodziło o to. Kurna. Czy możesz poczekać chwilę? Czy, żeby zobaczyć, czy on jest... Nie, nie wiem. Tego się nie da chyba sprawdzić jakoś tak. Okej, poczta została doręczona. Z tego co pamiętam, w poczcie miały być prezenty dla kogoś. Nie pamiętam kogo. Dla Feyry chyba, bo tylko ona się postarzała ostatnio. Więc weźmiemy pocztę. Tak. Czy ty możesz rozmnażać? Rozmnażasz. Rozmnażasz, proszę bardzo. I tak. I potem namalujesz obraz, a potem pójdziemy jeszcze do komputera pisać książkę. Ale na razie zajmij się dzieckiem, słusznie. Albo poczekaj, jeszcze może zanim zaczniesz malować, to weź przypływ emocji. Inwencja. Właśnie o to mi chodziło. Tak.
Serio musiałaś to dziecko zostawić na korytarzu? No offense, ale... Porażka. Dobra, portret dawaj. Fauna, idź do tego. Vittoria, ty pewnie też jesteś poza łóżkiem, tak, też idź do tego. Obudziła się jeszcze Sera, która nie chce pogadać z misiem na razie. Bo nic innego, no nic innego nie mam ochoty akurat teraz w tym momencie. No, to dobrze, że naprawdę musisz iść. Ja szczerze mówiąc zdziwiłam się, że zostałeś aż tak długo. Zwłaszcza, że z tobą zerwaliśmy dosłownie. Ale każdy robi to, co lubi. Nie będę się tutaj sprzeczać z takim podejściem. Dobra, Seraphena. Dobra, czekajcie, trzeba zrobić tak. Skorzystaj z nocnika, potem zajmiemy się innymi rzeczami, ale korzystanie z nocnika długo trwa, więc na spokojnie. Dobra, i Feyra skończyła, tak wiemy. Spędziła obiekt zarąbiście i tak. Opieka. Wykąp. No nie, no Caroline, zostaw to dziecko. Ja tutaj już Fejrze klikam, żeby ona się zajęła trochę. Przepraszam, co? O, co wy robicie? Okej. Nie wiem, o co chodzi. Nie, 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 zostaw komputer, wykąp ją. Dobra. Kończysz już to? Bo wtedy mogłabyś się zająć drugim dzieckiem, bo czekajcie. Feyra wzięła Vittorię, tak? To ty byś się zajęła fauną. Dobra, dobrze mi się wydawało. Tak, świetnie, ale musisz położyć to dziecko. Dobra, zostaw w sumie. Weź zrób tak. Połóż niemowlę do łóżka, fauną. A Feyra się zajmie Vittorią. Tak. Caroline, ty możesz się trochę przespać. Dobrze. A ile ci zapłacili za to dzieło, bo nie zwróciłam uwagi. Dobra, nieważne. Zobaczę sobie potem przy montoważu. Przy montoważu. Chciałam powiedzieć montowaniu i montażu naraz. I tak, no tak to się kończy. Nie. Tak, jak przy montoważu to sobie zobaczę. Jasne. Dobra. Czekajcie. I robimy tu. I weź sobie... Nie podejdź tutaj. Weź porcję. A ty wykąpałaś dziecko zarąbiście. No to teraz daj to dziecko do ojca. Dobra, a zaraz zajmiesz się jeszcze fauną, moja droga, tylko... No. Ktoś musi, sorry, ale twoja matka jest w trakcie porodu i jeszcze do tego śpi, więc... No, trochę jest niedysponowana, że tak to nazwę. Gratulacje. I teraz dawaj to. I połóż niemowlę do łóżka i niech to będzie fauna. Proszę bardzo.
Tak. I tak, o, skończyłaś jeść sera, super. I teraz akurat Feyra tutaj skończyła z dziewczynkami, więc możecie wykąpać, o, w ten sposób, proszę. No to świetnie, że jesteś niezadowolony z życia, przykre bywa. Musisz z tym pogodzić po prostu. I tak, Caroline, kiedy ty rodzisz? Za godzinę, dobra. A ja nie mam znowu imienia. A nie, dobra, czekajcie. Zastanawiam się, czy mam, czy nie mam imienia. W sumie i tak, mam i męskie, i damskie, bo mi się oba podobają z książki, którą dzisiaj przeczytałam. Tak, dobra. No to super. Dobra, Seraphena, jak skończysz, to idź się bawić lalkami. A ty jak skończysz, możesz wziąć jedzenie i oglądać kanał komediowy. I tyle. A ja muszę zobaczyć, jak się pisało to imię z książki. Okej, a więc już mamy poród. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znaczy, dobra, to źle zabrzmiało w zasadzie.
Ooh.
Ale dobra, udajemy, że wszystko jest okej, że nie powiedziałam tutaj, co z tego wyjdzie.
Kumau. Ooh. Oh.
Dobra, okej, już znalazłam, jak to się pisze. Bo są różne zapisy tego imienia, bo to jest Katrin, tylko że można napisać bez tego E w środku, można napisać bez H, no różnie bywa, albo przez K. No znaczy ja wiedziałam, że jest przez C, akurat to pamiętałam, ale dobra. A z kim jest to dziecko? Czemu się nie wyświetla już ten komunikat? Kiedyś się wyświetla to taki komunikat fajny. Czekajcie, bo to jest z Bobem, prawda? Powiedzcie mi, że jest z Bobem. Nie, nie, to nie był to jest Kasjan. Tak, to co będzie to? Tak, z Bobem, dobra. I Caroline... Wiecie co? Robimy tak. Jeszcze w tym odcinku pójdziemy sobie zrobić nowe dziecko. Tak dla jasności nie zaprosiłam go tutaj tylko dlatego, znaczy do nas, w sensie do domu, tylko dlatego, że nie byłam pewna, czy przyjdzie, bo było po 19 i nie jestem pewna, czy po 19 by nas... No, wiecie o co chodzi. Dobra, chodź, Gavin, bo my tutaj musimy trochę nadrobić te relacje, które straciliśmy przez to, że zacząłeś sobie flirtować z Zoe.
No.
No niepoważne, szczerze mówiąc to było, ale dobra, ja zaraz to nadrobię spokojnie. Okaż czułość. Romantyczny flirt. Poślij pocałunek. Obejmij. Nie, nie złośliwe. Intymność, trzymaj za ręce. Czekajcie. I ile ci jeszcze tego trzeba?
Ah, Vadish.
Gdzie jest? Czy to będzie w intymności? Tak. Proszę, postaraj się o dziecko. Może być i pod prysznicem, to akurat jest mi obojętne.
Oh.
Dobra. No i się staramy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I będziemy mieć jedno dziecko, jeśli się nie mylę. No właśnie, mamy już 7 osób w rodzinie, ale dobra. To nieistotne, bo my wracamy sobie teraz do domku. Okej, i w domku robimy tak. Fauna jest głodna. Czekajcie, dobra, trzeba to jakoś ogarnąć, ten syf w tym domu znowu. Caroline, weź faunę i nakarm ją. Przepraszam bardzo. To było creepy. To było tak creepy. Ja nie mogę. Jezu. To jak z jakiegoś horroru, autentycznie. Czy Simi mogłyby przestać po prostu robić takie rzeczy, bo ja po prostu potem zawału dostanę. W sumie mogliśmy wziąć Feyrę ze sobą, to akurat by coś ukradła, no ale trudno. Jezu, to było takie creepy. Co ona w ogóle zrobiła? Co ty robisz? Nie wiem, okej, nieważne. Czy możesz... Nie, bo trzymasz faunę, dobra. Musimy poczekać, aż skończysz z fauną. I połóż tutaj spać. A potem połóż Vittorię. I sama idź spać. A, i jeszcze na kołyskę by przydało się, żebyśmy przestawili. Dobra, mam nadzieję, że podobał się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to tyle. Nie, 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 nie rób tego. <laughs> Tak więc trzymajcie się, no i cześć!